Na działce obok Parku Jana Pawła drugiego już wkrótce wyrosną trzypoziomowe bloki mieszkalne. Radni właśnie przegłosowali uchwałę w sprawie jej sprzedaży. Głosowanie poprzedziła burzliwa dyskusja. Radny Andrzej Tesar przekazał sprzeciw mieszkańców osiedla w sprawie budowy kolejnych bloków w ich sąsiedztwie. Również Zbigniew Kociela wyraził negatywne stanowisko w tej sprawie.
Ja również głosowałem za pozytywnym zaopiniowaniem sprzedaży tej działki. Na chwili obecnej mam wiele wątpliwości. Chciałem Państwu przypomnieć sytuację, która miała miejsce kiedyś z działką na Starym Bazarze. Tutaj nie, to jest ulica Kościuszki. Też bodajże zaopiniowaliśmy ją pozytywnie podczas prac komisji, jednak już przy, przy dyskusji nad, nad głosowaniem nad uchwałą tamtej działki zmieniliśmy swoje stanowisko. Ja bym Państwa zachęcił i Pana Burmistrza do tego, aby przeprowadzić konsultacje społeczne, wstrzymać dzisiaj tą uchwałę. Myślę, że tu nie ma nic gorączkowego, co by nas usilnie zmuszało do tego, że musimy to przegłosować z jakiejś rzecz, z, z istoty, która by była, była wyższa niż tylko sama sprzedaż sama w sobie, i przeprowadzić konsultacje społeczne tutaj na terenie tego osiedla i przychylam się do głosu tutaj radnego Andrzeja Tesara, gdyż możemy podjąć pochopną decyzję, która no niestety będzie skutkowała tym, iż, tym, iż działka nie będzie już naszą własnością i nie będziemy mieli wpływu na to, aby w przyszłości kształtować ten teren. Dziękuję bardzo.
Zastępca burmistrza wyjaśnił, że przychód ze sprzedaży działki został ujęty w budżecie miasta. Argumentował, że na sąsiadującej działce również powstanie blok mieszkalny.
Chciałbym jeszcze raz mocno podkreślić, że sprzedaż wyżej wymienionej działki została ujęta w planie dochodów na dwa tysiące siedemnasty rok w naszym budżecie. Proszę Państwa, jeszcze raz wrócę do tego, co mówiłem na, na komisjach. Sąsiadująca działka z tą działką, którą chcemy przeznaczyć do, do sprzedaży, to jest działka dziewięćset dwadzieścia pięć łamana przez, przez osiemnaście. W tej chwili jest wykonywany, wykonywana dokumentacja i będzie tam postawiony taki sam blok, jak jest po drugiej stronie ulicy Elizy Orzeszkowej. W sąsiedztwie tego, tej, tej działki, którą chcemy przeznaczyć do, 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 do sprzedaży, są same tereny, gdzie stoją bloki, gdzie stoją, stoją bloki. Nie ma to żadnego związku z, z parkiem. Projekt, który został, projekt, który został wykonany na poszerzenie tego parku, na który który jest podstawą do złożenia, który był podstawą do złożenia wniosku o, o środki, o dofinansowanie, nie obejmował w ogóle te, tej działki. My żeśmy już wiedzieli, że ta działka, taka, tak jak jest zapisana w planie, w, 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 w odpowiednim okresie czasu zostanie przeznaczona do, do sprzedaży. Także myślę, że na dzień dzisiejszy to takie jest, takie te, te wywody, które przed chwilą żeśmy usłyszeli, to są po prostu po to, żeby to oddalić, tą sprzedaż i żeby po prostu nie wykonać w pełni dochodów w naszym budżecie. Takie, takie jest moje zdanie. No szkoda, że, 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 że tutaj nie, nie, nie miał pan innego zdania na komisjach, tylko, tylko, tylko był.
Pomysł sprzedaży działki poparł Jerzy Cybulski. Zdaniem radnego z niezabudowanej działki nie ma żadnego pożytku, a jej sprzedaż przyniesie dobre pieniądze dla miasta.
Jeśli działka dziewięćset dwadzieścia pięć przez osiemnaście będzie zabudowana budynkiem wielorodzinnym, więc myślę, że korzystanie z tego, z tej, z tych czterystu czterech tysięcy metrów kwadratowych będzie w znacznym stopniu ograniczone, gdyż dziewięćset dwadzieścia pięć to, to jest, to jest ta, ten kanał, prawda? Yy, więc z tego, z tego, z tego obszaru na przykład wielkiego pożytku akurat mieć nie będziemy.
Tak, to był wydzielony oddzielny.
Więc myślę, że jeśli, jeśli, jeśli to sprzedamy za dobre pieniądze, myślę, że to jest tylko cena wywoławcza, to to będzie znacznie więcej. Yy, myślę, że to będzie z korzyścią dla miasta. Dziękuję bardzo.
Burmistrz miasta wyraził zdanie, że czas na ewentualny sprzeciw mieszkańców już dawno minął, a procesu budowy bloków w tym miejscu już nie da się zatrzymać.
Czas na konsultacje to był w momencie, kiedy był uchwalany plan zagospodarowania przestrzennego miasta Działdowa w dwa tysiące roku i takie konsultacje były. Kiedy te tereny przeznaczono pod, to jest T czternaście, to jest zabudowa wielorodzinna, handel, usługi i tak dalej, i tak dalej, nie mieliśmy od strony mieszkańców żadnych, żadnych protestów. Co prawda większość z nas nie była wtedy radnymi, ale proszę Państwa, ten akt prawa miejscowego on obowiązuje do dnia dzisiejszego. Co więcej, mamy taki zapis w planie, który wyraźnie mówi, że do dwudziestu procent danego kompleksu można przeznaczyć na inne przeznaczenie niż te, które jest zapisane w planie. A więc mając duży kompleks zatytułowany T czternaście, my dwadzieścia procent z tego kompleksu jesteśmy w stanie wyłączyć, wyłączyć i przeznaczyć na inne przeznaczenie, na przykład na park. I tak też zrobiliśmy, proszę Państwa, z tymi działkami, które leżą obok. Mam tu na myśli działkę dziewięćset dwadzieścia pięć łamane na trzydzieści siedem. Tamta działka również była przeznaczona pod, na T czternaście handel i usługi. I my postanowiliśmy skorzystać z tego zapisu i tamtą działkę w całości przeznaczyliśmy na powiększenie Parku Jana Pawła drugiego. Został złożony projekt, on czeka na ocenę, będzie to chyba maj, został przesunięty termin oceny, będzie to w maju. Jeżeli dostaniemy pieniądze, to budujemy, jeżeli nie dostaniemy, też budujemy, prawda? Już o tym kiedyś mówiłem na poprzedniej sesji. Natomiast my już nic więcej nie jesteśmy w stanie zrobić, tym bardziej, że prywatni właściciele gruntów, konkretnie mówię tutaj o działce dziewięćset dwadzieścia pięć na osiemnaście, sprzedają to pod zabudowę wielorodzinną.
Więc no, ja nie widzę tutaj innej możliwości niż sprzedać, ale proszę Państwa, pieniądze z tej sprzedaży przecież idą na inwestycje w naszym mieście i jeżeli mamy ambitny plan i chcemy go zrealizować, no to musimy również podjąć decyzję o sprzedaży tej działki. Dziękuję.
Radny Andrzej Tesar nie dawał za wygraną i przekonywał radnych, że kompleks bloków nie pasuje do sąsiedztwa zamku.
Oczywiście jest projekt uchwały, on będzie przyjęty, co nie ma wątpliwości. Natomiast proszę Państwa, proszę jeszcze raz spojrzeć na działki dziewięćset dwadzieścia pięć na czterdzieści jeden i dziewięćset dwadzieścia pięć na osiemnaście. One będą zabudowane, to również nie ma wątpliwości, bo już dziewięćset dwadzieścia pięć na osiemnaście jest praktycznie sprzedana i już jest projektowana budowa, jest już jest projekt. Natomiast no tak rzucić okiem, powiedzmy nawet tutaj z, z zamku na ten teren Parku Jana Pawła drugiego, jeżeli to będzie ta zabudowa, to proszę sobie tak zamknąć oczy i wyobrazić, jak ten teren będzie się prezentował. No tyle chciałem tylko powiedzieć. Dziękuję.
Dyskusję zamknął Sławomir Pszenny.
Zorganizowane już życie, w sensie jest park.
Zagospodarowanie nieużytków to jego zdaniem niepotrzebny koszt dla miasta.
Jeśli my tą działkę zostawimy, no to za swoje pieniądze będzie, w tym momencie są tam, jest tak naprawdę nieużytek w środku miasta i będziemy musieli za własne pieniądze ten nieużytek w jakiejś perspektywie czasu zagospodarować. A zamykając oczy, no to ja widzę y, po prostu osiedle y, wielorodzinne z pięknym parkiem obok, gdzie będą mogły kupować mieszkania młode małżeństwa, czy tam inne osoby, na które na to będzie stać. I, i tyle, dziękuję.
Przetargu nieruchomości położonej przy ulicy Elizy Oreskowicz w Działdowie w brzmieniu przedłożonym Państwu radnym.
Uchwała została przegłosowana pozytywnie. Za głosowało trzynastu radnych, pięciu wstrzymało się od głosu, a jeden radny zagłosował przeciw.
Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto się wstrzymał? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć wstrzymujących się. Kto jest przeciw? Jeden. Dziękuję. Dziękuję bardzo.